Czym jest tachograf w samochodach ciężarowych? Jest to urządzenie, które ma za zadanie rejestrować parametry pojazdu oraz aktywność kierowcy. Sama nazwa pochodzi z greki, gdzie słowo tachos oznacza prędkość, a grafo pisać. Więc, ale oczywiście to gigantyczne uproszczenie. I tak, tachograf ma za zadanie zapisywać najważniejsze potrzebne parametry pojazdu, jego prędkość chwilową, przejechaną drogę i rejestrować to wszystko w funkcji czasu. Oraz ma rejestrować aktywność kierowcy, jego pracy, dyżuru, czy też oczekiwania odpoczynku, kiedy zaczął pracować, kiedy rozpoczął przerwę, jak długo ta przerwa trwała, kto prowadzi pojazd, czyli na przykład kogo karta do tachografu jest włożona. Tutaj chodzi o bezpieczeństwo, ponieważ tachografy mają za zadanie egzekwować od kierowców oraz od przedsiębiorców pracę zgodną z prawem, czyli nie przekraczamy prędkości i pracujemy tyle, ile wolno.
A tak wygląda tachograf na żywo. Akurat w samochodzie, który stoi już 2-3 tygodnie. I tu właśnie wszystko się wprowadza. Dwa wejścia na karty, wydruk. I to właśnie on pilnuje waszego, naszego bezpieczeństwa. Kolega się jeszcze nie zagrzał, więc niech sobie pochodzi. Ale właśnie to jest to. <laughs> Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie na materiał.
No wiele osób będzie zaskoczonych, ale nasza praca jest limitowana. Mamy pracować odpowiednią ilość godzin w ciągu dnia, musimy mieć odpowiednią ilość przerw i oczywiście równie restrykcyjne, a nawet bardziej restrykcyjne przepisy są, które dotyczą kierowców zawodowych, którzy prowadzą samochody ciężarowe. Oni mają określone, ile godzin mogą pracować, jak długo i kiedy ta przerwa ma się odbywać. Tutaj jest dużo przepisów, o tym może kiedyś porozmawiamy. Więc tachograf ma za zadanie sprawdzać, rejestrować każdą aktywność pojazdu i kierowcy, która ma wpływ właśnie na ten czas pracy. Chodzi po prostu o to, żeby kierowca, przedsiębiorca pracowali zgodnie z prawem, żeby była możliwość sprawdzania, czy w rzeczywistości w sposób legalny pracują, czy to prawo nie jest łamane, nie jest naginane, czy ten czas pracy kierowcy nie jest zbyt długi, czy długość przerwy, czy też odpoczynku nie jest zbyt krótka. Wszystko ma być zgodnie z przepisami i oczywiście, o ile żylibyśmy w cudownym, idealnym świecie, nie musiałoby być takich urządzeń, ponieważ każdy by tego prawa pilnował, to w rzeczywistości to prawo było bardzo często naginane i wprowadzono właśnie tachografy, czyli te urządzenia rejestrujące funkcjonowanie pojazdu i aktywność kierowcy, żeby egzekwować to prawo i żeby odpowiednie służby miały możliwość sprawdzania, czy to prawo jest respektowane i wypełniane. W ten sposób po zamontowaniu tachografu, który wszystko sczytuje, obecnie są tachografy elektroniczne, przedtem były tachografy na tak zwane tarczki, ale funkcja była ta sama i po prostu policja, ITD czy jakakolwiek inna służba, która ma prawo do kontroli kierowców, sprawdza to, sprawdza, czy dany kierowca nie złamał przepisów, czy pracował tyle, ile mu wolno, czy przerwa, odpoczynek trwały wystarczająco długą ilość czasu. Oczywiście ludzie nie byliby ludźmi, gdyby nie oszukiwali i również te tachografy są oszukiwane na przeróżne sposoby. Kiedyś, kiedy były tarczki, było to o wiele łatwiejsze, po prostu dochodziło do podmieniania tarczek. Sposobem, rozwiązaniem na ten problem było wprowadzenie tachografów elektronicznych, tachografów, które miały być w ten sposób zamontowane, że ich oszukanie jest niemożliwe. Oczywiście szybko znaleziono na to sposób, na przykład jeżdżąc na tak zwane dwie karty. Więc kierowca posiadał taką kartę podobną do karty na przykład bankomatowej, którą wkłada do tachografu i ona zapisuje jego aktywność. Na tachografie jest też to zapisywane. Niestety niektórzy jeździli na dwie takie karty, oszukując w ten sposób, że jedzie dwóch kierowców. Później pojawiły się magnesy, tak zwane magnesy na impulsatorze, ponieważ tachograf to urządzenie, które jest połączone z ważnymi elementami, można powiedzieć, samochodu, czyli na przykład ze skrzynią biegów, żeby móc odczytywać za pomocą tak zwanego impulsatora, nie wiem jaka jest techniczna nazwa, ta jest chyba zwyczajowa, do końca nie wiem, dane ze skrzyni biegów, kiedy pojazd ruszył, o której godzinie, jaką osiągnął prędkość, kiedy się zatrzymał, kiedy silnik był zgaszony i dzięki temu te wszystkie aktywności pojazdu, czyli na przykład ciężarówki, są zapisywane. I dużo osób, przepraszam, niektóre osoby, używając odpowiednich magnesów, które kładły na odpowiednie miejsce, w odpowiednie miejsce po prostu zatrzymywały działanie urządzeń sczytujących. W ten sposób oszukiwali tachograf, że nic się nie dzieje, że pojazd się nie porusza. Później pojawiły się ceramiczne impulsatory, które takie coś uniemożliwiały, chyba nie jestem specjalistą. Wtedy pojawiły się wszelkiej maści psztyczki, guziczki, fizyczne, później ukryte, odpalane na przykład z pilota, które miały spełniać tą samą funkcję, czyli odcinać możliwość sczytywania informacji z pojazdu przez tachograf. Więc można powiedzieć, że to taki ciągły wyścig, kto kogo oszuka. Czy tachograf będzie działał w sposób prawidłowy, czy ktoś, kto chce oszukać jego pracę, wyłączyć go, będzie pierwszy. Oczywiście ten wyścig trwa. Nowe wersje tachografów, które najprawdopodobniej z tego co wiem już będą podłączone pod GPS, się pojawią. Wtedy wyścig znowu się rozpocznie. Więc jeszcze raz, tachograf to urządzenie, które rejestruje podstawowe potrzebne funkcje pojazdu, czyli kiedy ten pojazd ruszył, kiedy się zatrzymał, jaką osiągnął prędkość, jaką posiada prędkość w danej chwili. Oraz kolejną rzeczą, którą tachograf rejestruje, jest aktywność kierowcy. Jaki kierowca aktualnie porusza się pojazdem, dlatego wsuwa się odpowiednią kartę, która należy do kierowcy, żeby tachograf wiedział, kto akurat tym pojazdem jedzie i te dane są zapisywane na tachografie i na tej karcie. Ta aktywność to oczywiście kiedy rozpoczął pracę, kiedy rozpoczął odpoczynek, jak długo trwały te poszczególne rzeczy. I oczywiście daje to gigantyczne możliwości, jeśli chodzi o kontrolę kierowców, o kontrolę pojazdów, ponieważ dzięki temu, że te najważniejsze informacje są zapisywane, jest oczywiste, kiedy, o której godzinie pojazd zaczął się poruszać, kiedy kierowca zaczął pracę, kiedy pojazd się zatrzymał, to odpowiednie służby mogą wywnioskować, jak długo pracował kierowca, jak długo trwała przerwa, odpoczynek. Pokazują, jak długo trwała ta praca, jak długo trwała ta przerwa. Te najnowsze nawet podpowiadają, kiedy zacząć, kiedy można skończyć przerwę, kiedy można skończyć odpoczynek. Bardzo fajna sprawa, zwłaszcza że jest to urządzenie, które ma dbać o nasze bezpieczeństwo, ma pomagać nam bezpiecznie poruszać się na tych drogach, ponieważ ktoś, kto pracuje zbyt długo, ktoś, kto niestety nagina to prawo, a raczej je łamie, niestety może stwarzać realne zagrożenie na drodze. I chociaż oczywiście dużo tych przepisów, które są narzucane kierowcom, to, że musi szukać parkingu, to, że nie może nawet niekiedy troszkę nagiąć tego prawa, chociaż tutaj jest z tym różnie, są wydruki, że tak powiem. Chodzi o to, że by kierowca nie był przepracowany, żeby nie był zmęczony, żeby też nie był wykorzystywany przez pracodawcę, ponieważ to jest aspekt często pomijany. Niestety zdarzały się przypadki, może nadal się zdarzają, że to pracodawca chciał od swojego pracownika, żeby ten łamał przepisy Żeby jeździł więcej niż powinien, żeby pracował więcej niż powinien, żeby ta przerwa była krótsza niż powinna być. Oczywiście ze szkodą dla pracownika i ze szkodą dla nas, dla użytkowników ruchu drogowego, ponieważ takie łamanie prawa jest niebezpieczne i oczywiście jest karalne.